Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a podążali z nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy przybliżył się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan zlitował się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się mar, a ci, którzy je nieśli, przystanęli i rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. A zmarły usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. Wszystkich zaś ogarnął strach. Wielbili Boga i mówili: wielki prorok powstał wśród nas i Bóg nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. Oto słowo Pańskie. Pewnie jeszcze wszyscy pamiętamy scenę z zeszłotygodniowej Ewangelii. Tym, którzy już nie pamiętają, przypomnę. Sługa setnika zachorował. Setnik był dobrym człowiekiem, chociaż współpracownikiem okupanta. Był tak dobry, że ludzie, Żydzi, posłali po Jezusa z prośbą, by temu setnikowi sługę Jezus uzdrowił. Powinniśmy sobie tę scenę kojarzyć, bo sługa, bo setnik, pan tego sługi wypowiada słowa, które my na każdej mszy świętej powtarzamy. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod mój dach, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. I tydzień temu zastanawialiśmy się i podziwialiśmy ten cud, bo rzeczywiście cud uzdrowienia jest co podziwiać. Ale dzisiaj mamy cud jeszcze większy, jeszcze bardziej wymowny i jeszcze bardziej spektakularny. Mamy cud nie uzdrowienia, ale wskrzeszenia. Jak prześledzimy po kolei karty Ewangelii, to zobaczymy, że uzdrowień było bardzo wiele. Jezus uzdrawiał bardzo wiele osób.
Ale jak tę samą Ewangelię prześledzimy, szukając opisów wskrzeszenia, to znajdziemy tylko trzy. Jezus wskrzesił swojego przyjaciela Łazarza, córkę Jaira i właśnie bezimiennego bohatera dzisiejszej Ewangelii. O tym dzisiejszym chłopaku wskrzeszonym przez Jezusa wiemy bardzo niewiele. Nie wiemy, jak miał na imię, nie wiemy, ile miał lat. Wiemy tylko tyle, że był rodzynkiem, był jedynakiem. Rodzice mieli go tylko jednego. Pozwólcie, że dzisiaj nie przy nim się zatrzymamy. Chcę zatrzymać się dzisiaj i kilka słów powiedzieć o postaci drugoplanowej tej Ewangelii, a taką postacią jest bez wątpienia matka tego chłopaka. O niej wiemy trochę więcej. Była wdową. Wtedy w prawie żydowskim były bardzo dziwne zasady i przepisy. Wyobraźcie sobie, że jeżeli umierał mąż, to kobieta, żona, nic po nim nie otrzymywała. Cały majątek, który miał, przechodził na syna. Kobieta ta była więc na łasce i niełasce swojego jedynaka. Po śmierci tego syna nic nie dostawała. Zostawała bez środków do życia, bo cały majątek, którym syn dysponował, przepadał. Ci, którzy się znają na rzeczy i znają troszeczkę tamtejsze prawo, mówią, że sytuację wdowy można porównać do sytuacji niewolnika. Nic nie miała. Można nawet pokusić się o stwierdzenie, że niewolnik miał lepiej, bo miał swojego pana. Pan ten miał zapewniać mu byt. Wdowa nie miała nikogo. Czyli zobaczcie, sytuacja kobiety jest beznadziejna, jeżeli chodzi o materialne zabezpieczenie. Po śmierci syna nie ma nic. Ale idźmy dalej. Wtedy w Palestynie pogrzeby odbywały się nie tak jak dzisiaj u nas. 2, 3, 4 tydzień po śmierci. Z uwagi na upał pogrzeby odbywały się jeszcze tego samego dnia, nawet 2-3 godziny po śmierci. Czyli mamy tę kobietę, wdowa, biedna, uświadomiła sobie, że jest tak naprawdę bez niczego, bez środków do życia. W dodatku kilka godzin wcześniej umarł jej syn, więc jest w jakimś, górnolotnie może mówiąc, szoku. Przeżywa jakieś niedowierzanie. I teraz zobaczcie, celowo o tej kobiecie tyle mówię, bo za chwilę zobaczymy na jej przykładzie coś bardzo ważnego. Wyobraźmy sobie, że ta kobieta jest w sytuacji bez wyjścia, w sytuacji Totalne, brzydko powiem, totalne dno. Zero nadziei, zero światełka w tunelu. I teraz opis Ewangelii jest bardzo piękny. Ona wychodzi razem z konduktem pogrzebowym poza mury miasta, by gdzieś poza murami złożyć ciało swojego syna. Kogo spotyka? Spotyka Jezusa. I teraz zwracam uwagę na ten moment, w którym Jezus wchodzi do tego miasta. Zobaczcie, gdyby Jezus przyszedł do tego miasta trochę wcześniej, to pewnie z tą matką by się nie spotkali. Gdyby trochę przyszedł później, to syn już by pewnie w grobie był złożony i do spotkania z tą wdową by nie doszło. A Jezus przychodzi właśnie w tym ostatnim, w takim można powiedzieć newralgicznym momencie. Wiedział, kiedy przyjść. W tym momencie, w którym tak naprawdę gasła jakakolwiek nadzieja w sercu tej matki. Właśnie wtedy przychodzi Jezus, pociesza ją, mówi do niej: nie płacz, i wskrzesza jej syna. Dlaczego, moi drodzy, dla nas to jest takie ważne? Ano jest ważne dlatego, że wcale nierzadko można spotkać ludzi, którzy mówią, że Pan Jezus w ich życiu nic nie robi. Można spotkać ludzi, którzy mają pretensje do Pana Boga, że nie reaguje, że oni się modlą, a Bóg nie działa. Proszę księdza, już tyle lat się modlę za tego mojego chłopa. Pije jak pił. Proszę księdza, już tak długo się modlę o pracę dla mamy. Chyba Pan Bóg o nas zapomniał. Proszę księdza, już tyle razy się z tych grzechów spowiadałam. Tak się modlę, żeby Pan Bóg mi pomógł i nic. I moi drodzy, nie brakuje ludzi, którzy tracą wiarę w to, że Jezus w ich życiu może coś zmienić. Co chcę przez to wszystko powiedzieć? Chcę powiedzieć tyle, że Jezus po to, by działać, wybiera sobie właściwy moment. On działa nie wtedy, kiedy my chcemy, nie wtedy, kiedy my się pomodlimy. On działa wtedy, kiedy wie, że musi zadziałać. Tak jak w przypadku tej wdowy. Przyszedł w takim momencie, kiedy był potrzebny. Gdyby przyszedł wcześniej, może by cudu nie było. Gdyby przyszedł później, może by się po prostu minęli. Może teraz siedzicie i myślicie o jakichś takich swoich bolączkach. Może też macie taką sytuację, że o coś Jezusa prosicie, ale Jezus tak jakby nie słyszał.
Jeżeli nie słyszy w naszym ludzkim rozumieniu, jeżeli nie reaguje, to tylko dlatego, że wie, że my sobie jeszcze z tym wszystkim sami potrafimy poradzić. Jeżeli uzna, że już nie będziemy potrafili, to zareaguje. I z jakimś takim wielkim smutkiem i bólem patrzę na tych ludzi, którzy odchodzą od Boga, odchodzą od Kościoła właśnie przez to, że jak mówią, Bóg nie reaguje, że tracą wiarę, bo tyle lat się modlą o to i o tamto i nic się nie zmienia, a często jest jeszcze gorzej. Jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli takie doświadczenie, że sytuacja, w której się znajdziecie, wyda wam się bez wyjścia, tak jak sytuacja tej wdowy, to warto sobie wtedy ten fragment dzisiejszej Ewangelii przypomnieć. Jezus trzyma rękę na pulsie, nawet jeżeli nam się wydaje, że tak nie jest. I to jest dobra nowina. To jest dobra nowina i myślę, że warto o tej dobrej nowinie pamiętać, a jeśli nadarzy się okazja, to zanieść ją do tych, którzy już w Boga przestali wierzyć, którzy budują na sobie, bo może w jakimś swoim ludzkim rozumieniu na Bogu się zawiedli. To jest jedna myśl. Pozwólcie mi na jeszcze jedną. Kiedyś już o tym mówiłem. Jezus wypowiada słowo, które ma moc. Dzisiaj ten młody chłopak wstaje z tych noszy, na których go do grobu nieśli, po czterech słowach Jezusa. Młodzieńcze, Tobie mówię, wstań. Cztery słowa Jezusa, chłopak wstaje. Pewnie pamiętacie scenę, kiedy Jezus powołuje pierwszych apostołów nad jeziorem Genezaret. Łowią ryby, są rybakami. Do nich Jezus wypowiada trzy słowa. Pójdź za mną. I oni zostawiają wszystko. Zostawiają ojca, zostawiają łodzie, idą za nim. Usłyszeli trzy słowa i ich życie tak się zmieniło, że już nigdy więcej nie będzie jak dawniej. Trzy słowa Jezusa, cztery słowa Jezusa odmieniają ludzkie życie, dają życie. I teraz, moi drodzy, to słowo Jezusa, które my słuchamy z Ewangelii, my tak naprawdę mamy tutaj. Ja je mam tutaj na tej ambonie, wy macie je na półkach w swoim domu, macie je w komórkach, macie je w internecie.
Zobaczcie, ja sobie często zadaję pytanie, co by się w naszym życiu zmieniło, gdybyśmy wszyscy tak solidarnie sięgali po słowo Jezusa. Gdyby każdy z nas, jak tutaj siedzimy, przeczytał dziennie, systematycznie, każdego dnia, 3 zdania z Ewangelii. Skoro wierzymy, że 3 słowa Jezusa mogą zdziałać tak wielkie rzeczy, mogą odmienić życie tych rybaków, to pomyślcie sami, co działoby się w naszym życiu, gdybyśmy każdego dnia przeczytali 3 zdania. Może spróbujemy, bo niestety wielu z nas po Pismo Święte nie sięga. Wielu z nas ma Pismo Święte, ale otwiera je tylko przy okazji kolędy, bo trzeba coś przeczytać. I kiedy przychodzą ludzie do konfesjonału i mówią: wali mi się wszystko, proszę księdza, wszystko, nic mi nie wychodzi, to wiecie, pamiętając ten fragment Ewangelii, bo przecież znam go nie od dzisiaj, często pytam, a czytasz Pismo Święte? Jako ludzie wierzący, jako chrześcijanie, wierzymy przecież, że to jest to same słowo. A skoro Jezus kilkoma słowami potrafił robić takie rzeczy, to może warto na swojej skórze się o tym też przekonać, jak Jezus będzie działał w naszym życiu. Moi drodzy, wielu ludzi dzisiaj tego, co mówię, nie usłyszy. Wielu ludzi nie usłyszy tej dobrej nowiny o tym, że Jezus ciągle jest blisko, że Jezus ciągle chce nam pomagać. Jeżeli spotkacie w swoim życiu, w swoim domu, w swojej pracy ludzi, którzy już tutaj nie przychodzą, bo na Bogu się zawiedli, spróbujcie im sparafrazować tę dzisiejszą Ewangelię. Spróbujcie im powiedzieć, wytłumaczyć, opisać tę scenę, której doświadczyła, w której brała udział ta wdowa. Z tej beznadziejnej sytuacji dzięki słowom Jezusa i Jego interwencji wyszła obronną ręką. Ci, których tutaj dzisiaj nie ma, oni chcą tego słuchać. Każdy z nas chce słuchać dobrej nowiny. Powiedzcie im o tym. Bądźcie takimi misjonarzami, którzy tę dobrą nowinę zaniosą do tych, którzy tutaj już nie przychodzą.